Upadek aplikacji randkowych. To ta ogłaszam, ja ogłaszam. Zacznijmy ten cudowny film. Pozwólcie, że ja sobie na czas tego filmu zrobię mini spa, nałożę sobie maseczkę, muszę sobie doregulować brwi. Słuchajcie, ja mam pewien pomysł, żeby zrobić jakieś głosowanie, jakieś petycje, ja nawet mogę chodzić i zbierać podpisy, żebyśmy wszyscy usunęli aplikacje randkowe, albo nie, żeby w ogóle one przestały istnieć, żeby usunęli je na dobre. Ale z tym może być leciutki problem, dlatego pierwszym strzałem będzie po prostu, żeby każdy je odinstalował. Naprawdę każdy. Każdy bez wyjątku. Na co to komu? Po co to komu? Odinstalujemy to wszyscy w pizdu, to nie jest nam ani trochę potrzebne do życia. Ja jestem już o tym tak przekonana, ale dobra, bo wy się chyba zatrzymaliście na tym, jak mówiłam, że odinstalowałam Tindera, no to w każdym razie zainstalowałam go znowu jakiś, nie wiem, miesiąc temu, nawet nie pamiętam. On jest dla mnie tak mało ważny, serio, że już nie wiem. I nawet nie wiem, czemu to zrobiłam, chyba po prostu mi się nudziło. No i zainstalowałam tego Tindera i on mnie tak denerwuje, ale to szczerze nie mam słów. I słuchajcie, ja sobie przygotowałam, jak taki dodatek do dzisiejszego odcinka, przygotowałam sobie kilka tekstów pewnych samców alfa, którzy pisali do mnie na Tinderze. Ich po prostu pierwsze wiadomości do mnie. Więc to wam przeczytam. Tylko że wiadomo, to nie są wszystkie. Gdybym ja wam miała przeczytać wszystkie głupie, łagodnie mówiąc, głupie wiadomości, które dostawałam na Tinderze, to naprawdę byłoby tego masa i byłyby mocniejsze, bo to, co mam tutaj, to jest takie, to jest to, co ostatnio mam na Tinderze, okej? Ja w ogóle do tego Tindera, ja nie wiem, może ja wyrosłam z niego, albo mam <laughs> lepsze rzeczy do roboty w życiu, nie wiem, ale tak strasznie denerwuje mnie ten Tinder, tak strasznie nie mam ochoty i odechciewa mi się i to jest tak, że ja wchodzę na tego Tindera dwa razy max, przysięgam, dwa razy max dziennie i zobaczę, czy mam nowe matche, chociaż nie, dobra, przesadzam już, ja nawet nie sprawdzam, czy mam z kimś nowe matche, szczerze, naprawdę. Wchodzę na tego Tindera, swipe'uję sobie dosłownie 2 minutki, może nawet nie 2 minutki, ja to bardziej liczę w osobach, dosłownie robię prawo, lewo, lewo, prawo i wychodzę z tej aplikacji, bo mi się już odechciewa. To jest jakieś chyba po prostu, nie wiem, przebodźcowanie zbyt dużą ilością osób i że ja wybieram, że ja wyłączam tę aplikację i zapominam o niej. I na kolejny dzień znowu wchodzę, Swajpuję sobie z 3-4 osoby, wychodzę i tak. Kiedyś, kilka lat temu, jak ja miałam Tindera, to on wyglądał zupełnie inaczej i zupełnie inaczej się, jakoś ja miałam chęci i jakoś zupełnie inaczej z tymi ludźmi się pisało. I ja po prostu mam teraz wrażenie, że na tym Tinderze zostały same jakieś takie odrzutki społeczne. Nie wiem, nie wiem, naprawdę, ale po prostu I hate them. I hate them all. I będę się trzymać tej opinii. Będę się trzymać tej opinii. Może i jest brutalna, może i kogoś obrazi, bo sama mam Tindera też, ale I hate them all. I hate you all. Odinstalujcie to. No ale dobra, no i pisze ktoś na tym Tinderze. Najgorzej, jak ktoś napisze hej, nie? Jak ktoś napisze mi samo hej, to ja nawet nie odpisuję. Znaczy właśnie, może też problem we mnie, bo ja jestem tak nastawiona i ja nawet <laughs> nie odpisuję w sumie tym ludziom, a jak odpiszę, to to jest odpisanie po prostu hej i potem ten ktoś już dalej nie prowadzi rozmowy, no więc ja też nie. I to jest koniec tej pięknej, cudownej znajomości z nieznajomym. Więc ja zaraz tego Tindera znowu odinstaluję, bo z tym Tinderem to jest takie błędne koło, bo gdyby nikt nie miał Tindera, to to by bardziej motywowało ludzi do rozmawiania ze sobą na żywo i do poznawania się na żywo i do odłożenia tego walonego telefonu in public i popatrzenia na ludzi i może akurat będzie ktoś fajny, kto wam się spodoba. Ja na przykład czasami mam tak, że jak jestem gdzieś, nie wiem, czy to jakaś, nie wiem, czy w tramwaju, czy w metrze, czy w windzie, gdzieś po prostu gdzieś duża grupa osób i używam telefonu i chowam ten telefon, podnoszę głowę i tak się rozglądam na innych ludzi, że oni też siedzą w telefonach, że ten siedzi w telefonie, ten scrolluje, ten coś tam, ten coś tam i się momentalnie czuję taka sama, że jakby oni nie istnieli. Było, oni są w swoim świecie, a ja sobie patrzę na, nie wiem, na drzewo, które mijamy, tramwaj, słucham dźwięków otoczenia, jakby to jest trochę weird shit, ja wiem, jak to brzmi, jakbym była jakaś pierdolnięta, ale no mam też czasami tak, że chowam ten telefon i patrzę na otoczenie, że skupiam się bardzo na tym, co mnie otacza, na ludziach, no po prostu, na otoczeniu. I jak patrzę na innych ludzi, którzy siedzą w telefonach, to mi się robi tak społecznie przykro. Nie wiem, jak to wyjaśnić, ale to jest bardzo dziwne. To jest bardzo dziwne. Dobra, przechodzimy do tekstów pewnych panów, którzy myśleli, że te teksty są dobre. Dobra, pierwszy kandydat napisał tak: złamiesz mi nos? Napisałam tak. A on: czym? Już nie odpisałam. Tu widać, że straciłam zainteresowanie bardzo szybko. I tyle. I to też mnie denerwuje. Jakby nie mam ochoty ci łamać nosa, nie mam ochoty z tobą pisać, dobra? Hej, ale hot jesteś. W ogóle, żeby nie marnować czasu, to jestem w otwartym związku. Więc jeśli jesteś git z tym, może złapiemy vibe.
<laughs> Czemu ja odpisałam? Hejka. <laughs> Nie, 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 dzięki, pa. Just take a deep breath. Co to w ogóle kurwa znaczy? To dosłownie była pierwsza wiadomość, jaką ten człowiek do mnie napisał. I o co mu chodziło? Nie wiem. W sumie ja się im nie dziwię. Ja się im nie dziwię, że rozmowa się urywa. Jak ja bym miała pisać z taką osobą jak ja, też bym nie chciała. Ślicznie wyglądasz, co cię sprowadza na Tindera? Ta wiadomość nie ma w sobie nic złego, aczkolwiek ja kurwa nienawidzę tego pytania. Nienawidzę pytania, czego szukasz na Tinderze? Co tu robisz? Co cię tu sprowadza? Nic mnie tu nie sprowadza, niczego nie szukam. Nie odpowiem na to pytanie. Oh. Po pierwsze, niczego nie szukam w ogóle w życiu. Uważam, że niczego nie powinniśmy szukać, bo to, co ma nas znaleźć, nas znajdzie, okej? Filozoficznie. I po prostu jestem na Tinderze, bo chcę kogoś poznać. I zazwyczaj odpowiadałam, bo chcę kogoś poznać, ewentualnie wyjść, ewentualnie popisać, bo się nudzę, cokolwiek. Ale już tyle razy dostawałam to pytanie, że nie cierpię go, naprawdę. Tą wiadomość dostałam dzisiaj i <sighs> hey, I see you still figuring it out. What you're doing here on Tinder? Since I don't know either, and you're pretty, why don't we figure out together? To tyle, co ostatnio się działo na moim Tinderze. Nic ciekawego, nic. W sensie ja też niektórych wiadomości od razu usuwałam, albo nie, nie, nie usuwałam. Jak ktoś pisał do mnie coś już serio zjebanego, to po prostu od razu blokowałam. Albo w ogóle miałam z kimś mecza, a ten ktoś napisał hej i <laughs> ja od razu go blokowałam. Jakby to jest fun i daje mi to entertainment w życiu, ale czy ja kiedykolwiek wezmę Tindera na poważnie? Nie. Chyba że ewentualnie, nie wiem, będę miała 20, albo nie. Jak będę miała, na przykład będę mega już zdesperowana, będę miała 28 lat, mój zegar będzie tykał do ślubu i w ogóle, to wtedy może wezmę aplikacje randkowe na poważnie, ale ja myślę, że wtedy to nie będzie Tinder, tylko takie, gdzie ludzie też biorą to na serio, że jakieś takie, nie wiem, kurwa, Badoo albo jakieś inne. Ewentualnie wtedy. To tyle. To był bardzo spontaniczny film, ale uznałam, że jestem już tak wewnętrznie podirytowana tym Tinderem, że bo jakby ja mam ochotę, bo to nie jest jakby ja, a może nie mam, bo ja mam ochotę poznać jakiegoś chłopaka, mam ochotę, chociaż nie, w sumie wiecie co, nie, nie mam na razie ochoty, w ogóle nie mam. Okej. Dziękuję za oglądanie, zostawcie suba, lajka, widzimy się w kolejnym odcinku, ciao!